Witajcie na moim kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy, e, jak się nazywają kabelki, no to zaczynajmy. To są żarówki, e, no i tam, tam są takie kuleczki, że są niebieski przezroczysty, a tam są jeszcze druciki, które się, się naz-, które się nazywają W D M W. No to kolejne. Tu jest wytwarzacz e, e głosu, a tu jest gniotka, a, a tam jest coś inaczej. E, z, ja tu nie wiem, no to tu jest takie, że tworzy, e, tworzy, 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 e, będzie tworzyć właśnie głos, no i, no i, no i następny. E, to jest włącznik. Właśnie to jest pokazane, że jak się przesunie, to wtedy się połączają druciki, e, a to się dzieje, że, że wiecie co tu jest? Tu jest plastik i jak się przesunie, to wtedy drucik się podłącza, e, i no i zapraszam na mój kolejny odcinek. Pa, pa!